W poprzednim odcinku pożegnałem się z największą przygodą w moim życiu, a mianowicie studiami w USA. Stało się to przez brak pieniędzy oraz niedogadanie pracy na kampusie. W tym samym czasie pojawiła się okazja na spełnienie innego marzenia w Polsce, czyli na drugim końcu świata. Szansa na wystąpienie u jednego z największych youtuberów oraz rozwoju w internecie. Tak więc po ciężkim przemyśleniu spakowałem walizę i wróciłem do Polski. Przywitałem rodzinę i od razu pojechałem na drugi koniec Polski do pewnego youtubera, a mianowicie Czajnika. Wziąłem
Co? Do czajnika? Przecież ja myślałem, że do Freeza. A do czajnika? Ja też pojechałem do czajnika ostatnio.
udział w jego filmie na YouTube, gdzie do wygrania był Ford Mustang.
LOL, tu tam był Rado? Co jest? Rado to jakie crossovery tutaj robi, kozacko. Ford Mustang od Mini Mike'a, Mini Mike go sprzedał.
Niestety bardzo szybko odpadłem, więc okazja została zaprzepaszczona przeze mnie. Była też inna szansa, w której nie zdołałem pokazać się z dobrej strony i
To czekaj, czy on pojechał po prostu z Polski, żeby wystąpić u czajnika? Okej.
dałem ciała.
Ej, a gdzie jest płomień? Gdzie jest płomień, panie Radku? Jakieś samochody teraz. Jakieś samochody. Ej, kto z was lubi samochody? Ja tak średnio. Wolę kominek.
I wróciłem do domu z kolekcją porażek. Nie ukrywam, że dopadły mnie wtedy ciężkie stany. Nie chcę tego nazywać depresją, ale wszystko po prostu wydawało się być szare i nic nie miało sensu na tam.
Jeżeli ty masz tak samo jak Radek, to ja mam do ciebie radę, żebyś nie czuł się tak. Wrócił ze Stanów i miał ciężkie stany. Ha, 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 ha. Więcej takich komentarzy, więcej takich użytkowników. Mega zabawny żart, tak trzymaj, stary. Depresja nie istnieje, a istnieje coś takiego jak za dużo wolnego czasu. Idź na siłownię, idź sobie do... Pograj w FIFA, znajdź dziewczynę, zacznij coś robić w życiu, nie?
Ta passa porażek zmiotła mnie z planszy totalnie wtedy, bo to było zejście z życia marzeń w Stanach Zjednoczonych, grania w piłkę, rozwijania się. I nagle bum, wszystko szybko spadło. Stało się, że jestem znowu w szarej Polsce, bez celu. Ciężkie
Aha, no to mega, szara Polska, tak? Jak jesteśmy w szarej Polsce, to czekaj. To ja, szary Polak, będę właśnie oglądał ten film.
gówno, nie? Powiem tak, ciężkie gówno. No pamiętam, to był bardzo ciężki czas wtedy. No ale postanowiłem, że zrobię sobie miesiąc takiego resetu od wszystkiego. No w tym czasie budowałem swoje zdrowie mentalne, chodziłem na siłownię
No i widzisz, o, Wilka z Wall Street obejrzał i przejrzał na oczy.
oraz oglądałem trochę Netflixa. No i nie wiem, czy wiecie, ale nie w każdym państwie macie dostępne to samo na Netflixie. Więc ja na przykład nie mogłem dokończyć serialu, który zacząłem oglądać w Stanach Zjednoczonych, bo nie jest on dostępny w Polsce. Na szczęście istnieje coś takiego jak VPN. Tak się składa, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest Surfshark VPN, który pozwala na zmianę twojej wirtualnej lokalizacji na dowolne miejsce na świecie.
What?
Czyli
No tak, oczywiście, że tak, Ej, a macie Surfsharka czy nie macie Surfsharka? Ja na przykład, oczywiście sam też używam Surfsharka. Dzięki niemu możecie oglądać każdy film, w każdym miejscu, o każdej porze, jakiej chcecie. Chcesz sobie obejrzeć Wilka z Wall Street? Nie ma problemu, wejdź na Surfshark i zaloguj się swoim VPN-em na Stany Zjednoczone i możesz oglądać go, bez problemu.
Jako grafik komputerowy, ponieważ to jest mój zawód, jestem po technikum graficznym. Niestety nie dostałem żadnej odpowiedzi w przeciągu 2 tygodni na moje CV, tak więc zatrudniłem się jako dostawca jedzenia. Musiałem wziąć jakąś robotę na teraz, ponieważ miałem do oddania siano dla kumpla, który pożyczył mi 3 pół koła na bilet do Polski, więc musiałem zabrać się do roboty.
Uuu.
Jeździłem samochodzikiem 10 godzin dziennie, 5 dni w tygodniu. Oczywiście nie jest to spełnienie marzeń,
Ale jest spoko robota, ja przyznam. Opowiadałem wam kiedyś o tym, że ja rozwoziłem żarcie, czy nie? Bo wy pewnie myślicie, że ja całe życie to jestem jakimś gościem, co siedzi przed komputerem, klika w gry, gra sobie na padzie. Ja rozwoziłem jedzenie, nie w Glovo, gdzie... Maciej, szanuj trochę mnie, szanuj mnie troszeczkę, tak? Rozwoziłem jedzenie w takiej burgerowni, spoko było. Gościu, który zwalniał się akurat z tej roboty, przekazywał mi kluczyki do auta, dał mi kluczyki do auta, ja patrzę, a to auto dalej chodziło. No chodziło, że to auto po prostu było całe. Ale spoko robota, nauczyłem się właśnie tym autem jeździć. Nie pokazywało, ile jadę, z jaką prędkością, nie pokazywało w ogóle obrotów tego auta. Wyjąłeś kluczyk, jak już włączyłeś auto i ono dalej chodziło. Auto marzeń, fajna praca, polecam, nie?
ale no jakoś musiałem zarobić wtedy pieniądze. Żadna praca nie hańbi. Chodziłem dostarczać ludziom jedzenie. Czasami były to bardzo brzydkie klatki.
O, to jest sfejkowane wszystko, to jest sfejkowane. Cała ta otoczka już jest sfejkowana, bo ma bluzę ekipy. Jako naczelny polski detektyw filmów YouTube'owych mogę powiedzieć, że to wszystko jest nagrane już po sytuacji z tym wszystkim. Tym bardziej, że ma teraz fryzurę bardziej tutaj o taką, czyli wszystko zostało nagrane po tym wszystkim. No bo skąd by miał bluzę ekipy? Myślisz, że wydawałby pieniądze na bluzę ekipy? Wydaje mi się, że nie.
Czasami były to bardzo
Tym bardziej, że miał 3,5 tysiąca długu.
brzydkie klatki. Ty, on jest tak creepy tutaj. Ale również zdarzały się dosyć fajne.
Siema!
Mega cozy tutaj jest.
Dobra, powiem wam szczerze, nie? Powiem wam szczerze, klatki, jeżeli chodzi o klatki, to w tych, nie, klatkach brzydkich jest najlepiej, bo wiesz te wszystkie drzwi, gdzie to wszystko jest. A te ładne takie klatki, to ty chodzisz jak w labiryncie, nie? Jak w labiryncie i nie wiesz, gdzie masz zapukać. I oni napiwków nie zostawiają. Ja oczywiście zostawiam napiwek, czasami.
Osiedla na przykład, w których wizualizowałem sobie, że kiedyś będzie mnie stać na takie coś.
Jest tu jakby luksusowo. <laughs> No ale to był czas, gdzie zastanawiałem się, co mam ze sobą zrobić tak naprawdę. Ciągle czułem się właśnie jakbym spadł ze szczytu swoich marzeń na dno, do szarej Polski. Znów brak celu, kiedy wstawałem z łóżka. Znów chodzenie do roboty, w której totalnie się nie spełniam. I nawet brak grania w piłkę nożną. Nie no. Oczywiście coś tam czasami w domu kopnąłem.
No też bym chciał tak kopać, ale nie wiem, jak wam mogę to zwizualizować. Musiałbym zdjąć spodnie. A ja wam pokażę moje kolano, nie? Co się tam dzieje z nim. Ale widzisz to kolano? Ono jest do wymiany. Cała tu rzepka, nie? Chodzi mi, po prostu wszystko mi sprawia ból. Nawet siedzenie w toalecie. Ale co mi powie jakiś specjalista? Co, a skąd on wie, co on się zna na moim organizmie? Nic z tych rzeczy, samemu to muszę wyleczyć. Zimne okłady, masaże, masaże.
Ambicji, jakoś taki byłem wyssany z emocji.
Ja cały czas.
Bardzo szare życie wtedy miałem. W mojej głowie to było bardzo, bardzo szare. No i przyszedł dzień, gdzie powiedziałem sobie, nie no stary, nie możesz tak żyć, co, weź się obudź w ogóle. I mówię, obudź się stary, obudź się, nie?
On to normalnie tak do siebie mówił w lustrze. To jest taki król. Taki król.
No i co, pogadałem wtedy ze sobą, poprowadziłem dialog wewnętrzny. No i postanowiłem wziąć się za siebie, postanowiłem, że sam spróbuję coś działać w internecie na własną rękę i zacząłem tworzyć filmy z moich przygód ze Stanów Zjednoczonych. Pierwszy film tworzyłem bez presji, bez żadnych oczekiwań, wrzuciłem go na YouTube i BUM! W ciągu kilku dni ten materiał zebrał ponad 300 tysięcy wyświetleń.
Ty, czemu on ominął całą kwestię, że był u Friza? Co? No mógł powiedzieć, że wystąpił tam chociaż, czy nie mógł?
Wow! Nie mogłem uwierzyć, że to się tak dobrze przyjęło. Jeszcze raz bardzo dziękuję, że doceniliście pracę. Ludzie w komentarzach prosili o dalsze części filmów, tak więc robiłem je. Tylko że nie było to wtedy takie proste jak z tym pierwszym filmem, bo ten pierwszy film tworzyłem powiedzmy tam 2 tygodnie, czasami sobie siadałem, czasami robiłem.
Ile? Nie no, moje produkcje, ja powiem wam, jak wygląda proces montowania u mnie. Siadam, montuję przez 10 godzin, później mija jakby noc, idę spać jakoś o 6, bo to zaczynam montować wieczorkiem, bo wtedy moje neurony zaczynają najbardziej pracować, bo jestem takim nocnym człowiekiem, nocnym markiem. No i na drugi dzień to samo i w 2 dni mamy gotowy film.
A teraz miałem w tygodniu jeszcze pracę oraz w weekendy miałem szkołę, bo chodzę też do szkoły weekendowej. Wyglądało to tak. Praca 10 godzin dziennie plus 2 godziny na dojazdy, czyli 10, 22 nie byłem w domu. Gdy wracałem, to robiłem nocki, żeby nagrać, skleić i zmontować ten filmik.
Dlatego ty nie masz 100 subów? No dlatego, bo jestem nieudacznikiem. No co chciałbyś wiedzieć, Bakuś, więcej, nie? Innym wychodzi. Wiesz, nie każdemu może wyjść w życiu. Jeżeli, wiesz, bo ci coachowie wszyscy mówią tak, że każdemu musi iść w życiu. Tak, tak nie jest, tak nie jest. Ty możesz sobie, wiesz, tu jest Cristiano Ronaldo, nie? To jest poziom Cristiano Ronaldo i nikt do niego nie dojdzie. Nikt nie dojdzie do poziomu Cristiano Ronaldo. Każdy może jakoś tam sobie próbować wchodzić po tej drabince, ale koniec końców drabinka się popsuje.
Osunie się rączka, spadniesz.
Głównie w nockach pomiędzy dniami pracy i szkoły tworzyłem te filmy.
3:50. Na 10 do pracy. Co robi Radosław? Uwaga. Tak.
Tak więc zawalałem nocki, żeby tworzyć te filmy.
Mhm.
Dlatego teraz już może wiecie, czasami były takie niedociągnięcia w tych filmach, po prostu brak czasu na to wpływał.
10:52, ja mam na 11 do pracy, dopiero skończyłem montować film. Później znowu jest.
Bardzo mi przykro, że się spóźniam do tej pracy, ale no nie mam czasu, jak to zrobić szybciej. Kończyć tą miniaturkę w dzień wyjścia, bo filmik kończę do tak naprawdę ostatniej nocki. Właśnie spałem 3 godziny. Widać chyba, że nie spałem za dużo. I co, no robota teraz przede mną 8-10 godzin, zobaczymy, jak to będzie. No tak się żyje. Zobaczymy, czy dam radę wejść na mainstream i robić tylko filmy. Bardzo bym chciał, aczkolwiek. Dobra, dam radę. Co tam.
No właśnie.
Byłem mega podjarany tym, że to wszystko idzie tak do przodu. Kurde, że całe życie ja gdzieś tam robiłem tego YouTube'a, próbowałem i teraz ile DM-ów zajebistych w ogóle dostaję od was, bo to jest mocne. Znowu poczułem się żywy. Tworzenie filmów powoduje we mnie
No i to jest problem, nie? Jako twórca. W momencie, w którym, wiesz, jest wysoko zawieszona poprzeczka jakimś filmem wiralowym, to nagle chcesz zrobić kolejny viral. A to nie jest takie proste, bo to jest dużo losowych elementów na siebie wpływa. No i później może przyjść taki moment załamania. Wiesz, dlatego ja od życia nie wymagam wiele. Ja w ogóle nie wymagam za dużo, dlatego, żeby właśnie tej poprzeczki sobie za wysoko nie dawać. U mnie poprzeczka jest jakieś 3 cm nad ziemią. I w momencie, w którym, wiesz, to wystrzeli, spoko, ale poprzeczka jest dalej nisko, więc w momencie, w którym to się wszystko... To ja wiesz, mam takie... Kurde, tak wyszło lepiej niż oczekiwałem.
ogromne szczęście, naprawdę. Czuję, że to jest coś, co właśnie kocham robić i to, co chcę robić w życiu. Tak samo jak piłka nożna. Właśnie wrzuciłem filmik na YouTube, jest godzina 18, no już pół godziny po uploadzie. Ja jestem w pracy. Jestem wdzięczny za każdą wiadomość, za każdy komentarz, za każdego suba, lajka. Naprawdę ja wypełniam wdzięcznością wszystko, co do mnie przychodzi. Kocham was wszystkich. Moje marzenia zaczęły się spełniać. Po takiej przybytej drodze, w końcu oddało po takim czasie, nie? Życie stało się bardzo intensywne. Średnio 4 godziny snu na noc. Wiedziałem, że to nie jest oczywiście zdrowe dla mnie, ale również wiedziałem, że to odda, że muszę w to cisnąć teraz, muszę poświęcić to.
No nie, nie, nie.
No i co? 7 tygodnia wrzucania filmów z mojej przygody w Stanach Zjednoczonych, którą przeżyliście razem ze mną i to w takiej wielkiej ilości. Naprawdę jestem wdzięczny. I udało nam się wspólnie wbić 100 tysięcy subskrypcji na kanale, jednocześnie spełniając moje marzenie z dzieciaczka takiego, które ciągle we
Nie no. Ej, oklaski dla Radka, nie? GZ już ma przycisk, mu leci.
mnie jest. Przerosło to moje wszelkie oczekiwania, będąc szczerym. Nie wiedziałem, że to aż tak bardzo wystrzeli do góry. Wow, w ogóle jestem tak dumny z tego, że udało nam się stworzyć taką społeczność i to w takiej ilości.
Jako iż seria ze Stanów Zjednoczonych zakończyła się, wielu z was wysyła mi pytania w komentarzach, czy na Instagramie, w DM-ach, czy gdziekolwiek. Po prostu mnóstwo pytań o Stany. Na film wybiorę 3 pytania, które się najbardziej powtarzały i na nie odpowiem. No i pierwsze pytanie, które padało zdecydowanie najczęściej.
A to już Q&A się robi.
Czy zamierzam wrócić do Stanów Zjednoczonych?
O!
Czy zamierzam wrócić? Tak, szykuje się coś grubego, ale na to będziecie musieli jeszcze trochę poczekać. Dlatego subskrybujcie kanał i za jakiś czas na pewno będę o tym informował.
Mhm.
No najprędzej na Instagramie. Czy mam kontakt z kumplami stamtąd?
Okej. O! Tacy kumple z Ameryki. Jeździliście na kolonie? Nie. O! Dwie osoby napisały tak, to do was mogę powiedzieć. Ogólnie zapewne możecie się ze mną zgodzić, ale kumple, czy tam koleżanki na koloniach, to jest zajebista sprawa, tylko że wiesz, rodzice zawsze mówią, jedź na kolonię, poznasz przyjaciół na całe życie. Ja po 2 tygodniach, wiesz, pojechałem na tydzień na kolonię, kolejny tydzień i już nie pamiętałem, jak oni mieli na imię, ale byli spoko ziomalami przez ten tydzień, nie? Spoko sprawa. Też dzieciaka kiedyś będę wysyłał, jak mi się uda takiego owego zmaterializować. <laughs> To na pewno będę go wysyłał na kolonię. Nie po to, żeby on, wiesz, on się nauczył czegoś od życia, nie, żebym po prostu miał święty spokój.
Oj tak, tak jak mówiłem, zżyliśmy się jak bracia, ale w sumie zapytajmy ich. Alright, so guys, just answer me. Are we still in touch? Yeah, is the question from the people from like we hate each others and fuck them, fuck the guys.
We hate each other.
Fuck you guys.
Yeah. No, thank you on Radek's fans. Yeah, we appreciate it a lot. The Wi-Fi here blocks fucking porn.
<laughs>
We miss you, Radek. We miss you, yeah. Yeah, bro.
Shut up. Fuck up, people.
Here in the United States again.
You can't play FIFA.
What? Nie no, kumple tak do siebie nie gadają. Na przykład ja jak jestem z kumplami, to tylko mówimy tak. Siemaneczko, chłopaki, ale fajnie, że mogę z wami pograć.
Penalty in the 119th minute. It was 0-0.
Ah, it's fucking typical in FIFA, man.
I had 20
Gadamy sobie co jakiś czas, próbujemy gadać sobie co tydzień, co 2 tygodnie, także z chłopakami jest dalej kontakt. I nawet mogę wam zdradzić, że w przyszłości planujemy coś kontentowo jeszcze ogarnąć z chłopakami, także wszystko mega fajnie się składa.
Uuu.
Jeszcze zrobię zbiórkę. No i słuchajcie, to jest mega, mega miłe, że chcecie mi pomóc finansowo, żebym wrócił tam do Stanów i ja naprawdę bardzo to szanuję. Jeśli ktoś serio ma parcie, żeby wpłacić mi jakiś pieniądz czy cokolwiek, możecie po prostu wesprzeć mnie na YouTubie, ale
Jest coś takiego? Też to otwieram. No nie, ja to otwieram. Sam sobie będę wysyłał tu pieniądze.
powiem wam, ja wychodzę z takiego założenia, że zwierząt bardziej potrzebuje takich pieniędzy. Ludzie, którzy na przykład walczą o zdrowie, czy nawet o życie. Zrobicie co chcecie oczywiście.
Było jeszcze kilka fajnych pytanek na Instagramie, na które odpowiem właśnie też na Instagramie, dlatego zapraszam tam, Radikson. Ale zostaje jedno najważniejsze pytanie. Co dalej? Co będzie dalej z kanałem?
O!
W czasie serii z USA stworzyliśmy naprawdę super świetną społeczność.
Co dalej?
Stworzyliśmy świetny kanał. No i mam szczerą nadzieję, że nie tylko polubiliście serię z USA, ale również mnie i moje produkty, czyli moje filmy.
No pewnie, pewnie, pewnie.
I zostaniecie ze mną na dłużej, <clears throat> ponieważ nagrywam dla was dalej i kolejny mój owoc zobaczycie za tydzień o 17:30 na kanale. Powiem wam tylko, że jest to start nowej serii i nie jest to w Polsce. Więcej dowiecie się w kolejnym odcinku. Ciao!
Ciao? W jakim języku mówią ciao? Ja wiem, ale wam nie powiem. Dobra! Bardzo, bardzo przyjemny jest Radek, nie? Może coś zrobię z Radkiem, nagram z nim odcinek, jakieś Q&A.